Dziś zobaczycie, jak z połamanej płyty z telewizora zrobiłem sobie devboard w stylu Arduino. A w odcinku tym uruchomienie pierwszego programu, generowanie obrazu OSD, budowa płytki rozwojowej i programatora, pierwsze zderzenie z notą katalogową, bajery i inne lasery. Zapraszam Was na ten jakże mało ambitny film. Blink i OSD. Zaczniemy od efektu końcowego, bo wiem, że na niego najbardziej czekacie. To jest wcześniej wspomniana płytka i główny bohater, czyli SDA555xFL. Wpinamy się programatorem, podłączamy obie płytki do komputera. W środowisku Arduino IDE wgrywamy program, odczekujemy chwilę. Postęp kasowania i programowania możemy śledzić w serial monitorze. Po chwili nasz pierwszy program, czyli Blink, już działa. Tak samo postępujemy z wgrywaniem kodu uruchamiającego generator obrazu. Korzystam tutaj ze starego telewizora ze złączem SCART lub potocznie rozłączem. Tak wygląda schemat połączenia. Dzięki temu wchodzimy w tryb RGB i nasz telewizor zaczyna się zachowywać jak monitor. Nie każdy telewizor obsługuje ten tryb. Trzeba również uważać, bo kable krosują wejścia z wyjściami. Po wgraniu kodu nasz program startuje, a na ekranie pojawia się obraz. Reszta fajerwerków za chwilę. Nasz kanał wspierają Avicam oraz msalamon.pl. Odcinek powstał również dzięki pomocy firmy Polpapier i lewandowscy.pl. Jak trafiłem na tego scalaka? Niestety znakomita większość telewizorów i monitorów kineskopowych zawiera badziewie OTP lub Maskrom. Od dziecka zawsze chciałem napisać swój własny program na telewizor, a te misie kolorowe z wielkich korporacji mi to skutecznie uniemożliwiały.
Kilka lat temu na spacerze znalazłem pewną płytkę z telewizora. Zależało mi w sumie tylko na głowicy. Niestety nie była to taka sielankowa atmosfera. Bardziej dzikie wysypisko śmieci. Płytkę odłożyłem do swojego magazynu i o niej zapomniałem. Dopiero niedawno do niej wróciłem i okazała się prawdziwym skarbem. Posiadała bardzo fajny mikrokontroler.
Normalnie na taką płytkę bym nawet nie spojrzał. Połamana, długo leżąca na dworze, no szmelc. Nie wiem, co mnie w sumie podkusiło, by ją ze sobą zabrać i dlaczego w ciągu ostatnich 5 lat jej nie wyrzuciłem. Siła autosugestii i wcześniejszych doświadczeń skutecznie mnie odciągała od sprawdzania dokumentacji technicznej do tych układów. No aż któregoś dnia sprawdziłem. Ja No ale drogo migająca dioda na 12V za 2 PLN, 3 ogniwa 18650 ze starej baterii, chyba 0 PLN, 2 druty lutownica cyna. Brawo ty, niedługo żeby odwinąć papier toaletowy w kiblu, trzeba będzie kod do procesora podać. A poza tym użyte zostały odpady, co jest zakazane, bo podlega ustawowej utylizacji. Wyjaśnijmy sobie to raz na zawsze. Miganie LED to program testowy, jaki zawsze się pisze jako pierwszy. Jest to już niemal tradycja, taki Hello World dla Mbed. Robimy to nie dla samego migania LED, ale by wykazać, że wszystko zadziałało poprawnie. Dla przykładu, tak zachowuje się płytka, gdy poprawnie uruchomiliśmy PLL, a tak, gdy coś poszło nie halo. Najważniejszym jest uruchomić dowolny MCU, a kod, bardziej czy mniej ambitny, każdy już sobie sam napisze. Zostaje to w kwestii samego programowania w C. Co do legalności moich praktyk. Mogą mnie nawet postawić przed trybunał w Hadze i sąd polowy. Prawo stanowione nie powinno być sprzeczne z prawem naturalnym oraz zdrowym rozsądkiem. Jeśli jest inaczej i atakuje ono interesy ogółu, to zmienia się je tak, by służyło społeczeństwu, dla którego zostało stworzone. Nie ma też chyba nigdzie wzmianki, że nie mogę sprzątać okolicznych lasów. Nie istnieje bardziej ekologiczna metoda recyklingu niż ponowne wykorzystanie całych scalaków. Podsumowując mój wywód, można człowieka, ale nie jego ideę. A pseudoekolodzy niech się walą na ryj.
Ojej!
Programator i płytka rozwojowa. Jeśli jesteś szczęśliwym posiadaczem SDA555xFL, to możesz pokusić się o zbudowanie do niego płytki rozwojowej i programatora. Obecny projekt DevBoarda zawiera kilka błędów, więc poczekajcie na zielone światło. Na razie publikuję te materiały w celach informacyjnych. Układ ma paskudny rozstaw pinów 1778, przez co jest niekompatybilny z płytkami stykowymi. Bez zrobienia devboarda będzie Wam ciężko się nim posługiwać. Firma Avicam udostępnia mi grawer laserowy, więc solder maskę wykonałem bez kliszy. Mogłem sobie też wreszcie wykonać opisy na płytce, co bardzo ułatwia pracę. Swoją podstawkę kleiłem z trochę większej. Układ SDA555xFL programuje się równolegle z multiplexingiem. Programator powstał w oparciu o STM32F103 na płytce Blue Pill i środowisko Arduino. STM jest szybki, pracuje na 3,3 V. Najchętniej bym napisał to w czystym C, ale zdecydowałem, że na początek Arduino będzie lepsze. Ułatwi zrozumienie, jak działa programator nawet początkującemu. Korzystałem tutaj z szybkiego UARTA. Uwierzcie mi, że nie chcecie 128 KB przepychać przez 300 bodów. A tak właśnie to wyglądało na początku, gdy programatorem miała być moja płytka STC. 250 kilobodów jest już przyjemną wartością. Dump pamięci trwa sekundy, tak jak programowanie. Kasowanie jest ograniczone samym scalakiem. Cały cykl uploadu jest akceptowalny. Jako konwerter UART warto sobie wybrać coś lepszego niż CH340 lub chińskie podróbki. Zazwyczaj mają one problemy z większymi prędkościami transmisji. Sam program pod SDA nie jest pisany w Arduino. Jeszcze. Musimy niestety wkleić tutaj tablicę z wsadem, co jest trochę uciążliwe. Po prostu zabrakło mi czasu na środowisko graficzne i pakietowanie informacji po UART. Wgrywamy więc program z kodem w STM, A dopiero on wykonuje operację na SDA. Jest to bardzo mało eleganckie rozwiązanie i nie jestem z niego dumny, ale dzięki temu macie szybciej ten film. Rdzeniem układu jest 8051, więc po raz kolejny skorzystamy z Simplicity Studio, o którym wspomniałem w pierwszym odcinku o 8051. Zanim usuniesz zawartość układu, warto zrobić sobie jego kopię zapasową. Na koniec tego segmentu gorzka łyżka dziegciu. Jeśli znalazłeś w swoim telewizorze układ z inną końcówką, to nie odczytasz nawet jego zawartości, nie przeprogramujesz go. Dla nas mają znaczenie wyłącznie XFL i 0, czyli ROMless. Ciężkie początki. Współpraca z SDA555 nie zaczęła się z górki. Pierwszy znaleziony PDF zawierał dwie strony i był tylko przeglądem możliwości. Do tej pory nie mogę znaleźć wspomnianej aplikacji. Po dłuższych poszukiwaniach znalazłem dwa pozostałe PDF-y. Jeden opisuje wszystko o programowaniu, choć brakuje mu tak istotnej informacji jak same polecenia CFI. Drugi jest potężną księgą o tym układzie. Na początku pracowałem z wersją elektroniczną. Potem mnie już oczy bolały od gapienia się w ekran. Wydrukowałem więc całą dokumentację i ładnie oprawiłem. Będzie dla potomnych i nigdzie nie wyparuje jak ostatnio niektóre rzeczy z internetu. Jest kilka ważnych rejestrów specjalnego przeznaczenia, które musicie wziąć pod uwagę na początku. Pierwszy to PSAVEX, który steruje oszczędzaniem energii i taktowaniem rdzenia przez PLL. Jest na co popatrzeć, bo pod układ wpinamy kwarc 6 MHz, a PLL kręci to na 33 z hakiem. To, z czym nie mogę się tutaj pogodzić, to to, że wrzucili tutaj 12-taktowca. 5.1 w wersji 12-taktowej. Wspaniała liczba cykli zapisu kasowania flash, wspaniałe peryferia, ale trochę przestarzała wersja 5.1. Rdzeń zasilany z 2,5 V, zaś 3.3 napędza I/O. Port drugi toleruje tylko 2,5 V. Bałem się, że po raz kolejny włożyłem atomową ilość wysiłku w układ, który będzie albo zepsuty od początku, albo sam go zepsuję i wszystko pójdzie na marne. Zacząłem więc szukać dodatkowego źródła SDA. Prócz eBay natrafiłem na polskie firmy, które deklarowały, że mają go dostępnego na magazynie. Po kilku telefonach i narracji
Nie, no to niemożliwe.
Nie ma takich rzeczy.
Panie, idź pan w chuj.
wykonałem ostatni telefon. I wiecie co? Natrafiłem na ludzi, którzy podzielali mój entuzjazm, a nawet mieli na stanie tego cudaka. Tym oto sposobem nabyłem dożywotni zapas układu, z którymi wiążę wiele planów. Ostatnie chwile przed publikacją poświęciłem na dumpowanie różnych wersji. Uzbierałem sobie jakieś 32 różne wsady. Każdy zapchany prawie po korek, po 128 KB. Zawierają one ciekawe informacje, prześliczne i niepowtarzalne menu, trzeba je tylko zrewersować. To nie jest tak, że po filmie bohater odcinka idzie do śmietnika. Do większości wykonuję płytki rozwojowe i z nich korzystam na co dzień. Buduję niepublikowane projekty i wiele więcej. Załamanie rynku półprzewodników parę lat temu skrzywiło mi mocno psychikę. Postanowiłem wtedy, że już nigdy więcej nie zabraknie mi mikrokontrolerów i zacząłem je chomikować do magicznej walizki. Im dalej w las. Twórcy tego układu zrobili kawał dobrej roboty.
Układ po resecie w większości ma załadowane domyślne, całkiem sensowne wartości. Na samym początku próbowałem coś rysować na ekranie, ale nie dawało to żadnych efektów. Działo się tak, ponieważ odwoływałem się do nie tej pamięci, co trzeba. Układ ma w sobie trzy rodzaje pamięci. Wszystkie nasze pospolite operacje odbywają się w RAM. Ma on zaledwie 256 bajtów, więc w kosmos tym raczej nie polecimy. A co dopiero mówić o pisaniu znaków na ekranie. Architektura 5.1 ma możliwość rozszerzenia pamięci o zewnętrzne adresy. Tak właśnie tutaj postąpiono. Oznacza się XRAM. By uzyskać do niej dostęp, używa się słowa xdata. Tym sposobem dostajemy 16 KB wolnego miejsca. XRAM nie ulega resetowi, więc po ustawieniu zaledwie kilku rejestrów specjalnego przeznaczenia możemy zobaczyć na ekranie obraz. Oczywiście jest on złożony z przypadkowych znaków i kolorów, ale mamy obraz i możemy coś z niego rzeźbić. Dalej do końca nie rozumiałem, czym należy wypełnić tą pamięć. Zacząłem więc od twórczej destrukcji. W pętli for kasowałem kolejne komórki pamięci. W pewnym momencie ekran zaczął się gwałtownie zmieniać, a następnie znaki znikały. Dzięki temu eksperymentalnie odnalazłem adres początku pamięci. Potem udało mi się znaleźć potwierdzenie tego w samej dokumentacji. Używamy górnej części przestrzeni adresowej. Musicie o tym pamiętać, jak będziecie chcieli przechowywać tutaj jakieś swoje zmienne. Jeśli nie wymusicie na kompilatorze użycia odpowiedniego adresu, to Wam te dane polecą w nicość. Do przechowywania stałych, np. ciągów znaków, warto skorzystać z pamięci ROM. Używamy wtedy słówka code. W przeciwnym wypadku szybko się Wam skończy dostępna pamięć RAM. Jeśli mieliście kosę ze wskaźnikami, to tutaj one nie biorą jeńców. Będziecie ich używać częściej niż operatora dodawania. Działa to tak samo jak wysłanie listów i SMS-ów. Musicie znać adres i to, co chcecie wysłać. Przy tym trzeba strasznie uważać i mieć na względzie to, że możecie wszystko mocno skopać. Wystarczy zły adres lub wyjść poza zakres i naruszyć pozostałe dane. W dokumentacji mamy taki ładny rysunek. W pamięci musimy zawrzeć następujące bloki,
Display memory,
czyli miejsce na nasze rysunki,
Cursor matrix,
design naszego kursora,
GDW,
globalne ustawienia dla naszego rysunku, paleta kolorów,
CLUT, DRCS,
czyli nasze własne nietypowe znaki. W pamięci jest też miejsce na dane użytkownika na potrzeby telegazety.
VBI.
Nie widzę też żadnych przeszkód, by wyzerować całą dostępną pamięć XRAM i używać jej w dowolny sposób. By się nie pogubić, rozrysowałem sobie to w Excelu. W 4 SFR-y trzeba wpisać dwa adresy pamięci, gdzie znajdują się tablice ze wskaźnikami. Dla uproszczenia tablicę to nazwałem Entry Point. Obie zawierają wskaźniki na elementy w pamięci, które wcześniej wymieniłem i są istotne do rysowania obrazu. Warto tutaj zaznaczyć, że z punktu widzenia tych wskaźników nasz XRAM zaczyna się od adresu 00. Wszystko jest więc przesunięte. By nie było zbyt prosto, zaczynamy od niższego bajtu adresu, a dopiero potem wyższego. Po wpisaniu tych wartości nasz generator zaczyna wypluwać z siebie obraz. W Display Memory, by narysować jeden znak, musimy wpisać słowo złożone z 3 bajtów. Pierwszy bajt to znak, Dwa pozostałe to jego parametry takie jak miganie czy kolor czcionki i tła. Jako że generator obrazu jest sprzętowy, 5.1 ma luz i jej zadaniem jest wyłącznie skonfigurowanie SFR-ów i uzupełnienie pamięci. Wszystko odbywa się płynnie, w trakcie zmian bez migotania obrazu, nic się nie zacina. To wszystko sprawia, że pisanie pod to gier, konsol, terminali będzie bardzo przyjemne. Prawdopodobnie dzięki temu układowi wskrzeszony zostanie projekt budowy komputera 8 bit. Bardzo żałuję, że odkryłem tego cudaka tak późno. Z pewnością wykonam na nim jeszcze nie jeden projekt. Na pewno będę chciał stworzyć automatyczny szperacz VHS, który będzie sterował pracą magnetowidu i wyłuskiwał z archiwalnych nagrań zapisaną przy okazji telegazetę. Warto na koniec wspomnieć, że układ może pracować w trybach M i S. W trybie M sam generuje sygnały synchronizacji, które można bardzo płynnie modyfikować, przez co w przyszłości powstanie kod na VGA, a wy nie będziecie uwiązani do eurozłącza. W trybie S odbiera sygnały synchronizacji i wstrzykuje obraz, dzięki czemu możliwe jest nakładanie napisów, np. na obrazy z kamer. Bardzo Was proszę o udostępnienie tego filmu w mediach społecznościowych i znajomym. Włożyłem w jego powstanie ogromną ilość pracy i zależy mi na tym, by nie zniknął w odmętach internetu jak kilka innych bardzo fajnych odcinków. Materiały i źródła jak zwykle macie w opisie pod filmem.